<coughs> Koronawirus. Siema, jestem Guzik, a w dzisiejszym odcinku, w pierwszym odcinku... O, czekajcie, jest brudny obiektyw. Już jest dobry obiektyw. Pierwszy raz w zasadzie go czyszczę chyba tak w ogóle. Nie no, może drugi, nie przesadzajmy, nie przesadzajmy. Ale wracając, witam was w pierwszym odcinku z serii Overwatch Discorda. Tak jest, odgapiam od PewDiePie'a, Gimpera i pewnie 10 tysiącom innych youtuberów. Ale jeżeli mam taką okazję, jeżeli mam społeczność, którą mogę sprawdzić, jak się zachowują i ją ocenić, no to to zrobię. Czemu nie? Raz na jakiś czas pewnie będzie się to pojawiało. Zagłosujcie w ankiecie w prawym górnym rogu, czy chcecie, żeby się to pojawiało raz w tygodniu, czy może raz na 2 tygodnie. Tam macie wszystko podane, wszystkie opcje tutaj w prawym górnym rogu. A teraz rozpoczynajmy Overwatch Discorda i naszym pierwszym przystankiem dzisiaj i pierwszym przystankiem w całej serii będzie regulamin, który należy przeczytać przed dołączeniem, znaczy po dołączeniu, zaraz po dołączeniu na serwer. O, nawet właśnie jakiś like, właśnie jakieś lajki wbijają. Właśnie ktoś dołącza i ktoś zostawia lajki pod tym regulaminem, który napisał Kulesz, razem oczywiście ze mną i z technikiem Oskarem. Jeżeli ktoś złamie jakąkolwiek regułę, no to zostaje banowany lub wyrzucony z tego serwera. Może jeszcze wrócić, jeżeli jest wyrzucony, a jeżeli jest zbanowany, no to naprawdę trzeba się postarać, żeby wrócić. Przejdźmy może na start do ryneczka, czyli naszego głównego miejsca. A co to jest? A, dobrze, dobrze, to może być. Zresztą to syno, jeżeli jesteś ziomkiem na naszym Discordzie, no to masz lekkie przywileje, ale oczywiście nie jakieś wielkie, ale lekkie przywileje masz. A więc sprawdźmy ryneczek na tym naszym głównym kanale tekstowym, na którym mogą pisać wszyscy o wszystkim w zasadzie, tylko po prostu nie mogą łamać regulaminu i sprawdźmy, czy coś tutaj zostało złamane. No i proszę bardzo, na starcie mamy już Janek22 zapułkował Manoyka, czyli jednego z adminów. A tego się nie robi o takie błahe sprawy jak dodasz do znaj. Jeszcze pewnie Janek 66, mam kod w sklepie Manuela. Usuń wiadomość. Usuń wiadomość, na razie nie zbanujemy, to nie jest aż takie duże przewinienie, więc usuwamy. I proszę bardzo, Trubobek, Kariksowaty zresztą jako helper pomógł od razu. Trubobek, nie pisze się takich rzeczy na tekstowym. Nie szuka się partnera na tekstowym, tylko mamy do tego specjalny kanał Szukam kumpla do gry, na który za chwilę też tutaj przyjdziemy, jeszcze sprawdzimy parę różnych rzeczy. A więc ty zostajesz też na razie wyrzucony po prostu. Usunięta wiadomość, usunięta wiadomość, nie wyrzucony. Usunięta wiadomość na spokojnie. I proszę bardzo, kolejne przewinienie Ipero, to samo, zapraszam do teamu. Nie możemy tutaj zapraszać do teamu, usuwamy wiadomość, elo, nie macie. Dobra, i to by było na tyle, taki prosty ryneczek, który codziennie w zasadzie moderujemy na bieżąco, więc teraz przejdźmy do Szukam kumpla do gry, bo tutaj okazuje się, że często można spotkać ciekawe przypadki do zbanowania. Patrzymy. Już na samym starcie widzę, że Asa Shadow dwa w zasadzie w krótkim czasie wiadomości już wysłał. Sprawdźmy, czy nie wysłał ich jeszcze więcej.
Oczywiście dzisiaj o 17 jeszcze wysłał sobie. Czy coś jeszcze więcej? Więcej nie, ale to i tak wydaje mi się, że podchodzi pod bana już. To już podchodzi pod bana. Takie rzeczy, spam, taki nachalny. Nie możemy takich rzeczy, nie możecie takie rzeczy robić, bo od razu dostajecie bana. Proszę bardzo, nawet nie usuń wiadomość. Cyk. Zbanuj. I proszę bardzo, ostatnie 7 dni usuwamy historię wiadomości, żeby się już jego wiadomości tutaj nie pojawiały. Nie zasługuje na to. Spam. Cyk. Prosty powód. Wypadaj, panie. Wypadasz z teleturnieju. Mamy tutaj wielu członków, którzy może chcieliby jednak troszeczkę ogarniętego Discorda, prawda? No. No. Pójdźmy jeszcze, zobaczmy, coś w skargach jest. Sprawdźmy, czy są jakieś nowe skargi. Pyk. Fortnite News. Aha, zaproszenie do Discorda to jest chyba, tak? Czy co to jest? Co to jest? Nie, jest tutaj, dobra, jest tutaj. No to gościu. A, wyrzucimy cię, wyrzucimy cię. Powiedzmy, że za spam i reklamę. Uuu, a kto się tutaj jeszcze? Ale tutaj przy okazji Fortnite News Opinia tutaj nie powinno być takich rzeczy jak ogłaszanie się, więc usuwam po prostu wiadomość na razie. Dzisiaj mam w miarę dobry humor, ale lecimy dalej ze skargami. Więcej nie ma ciekawych rzeczy na skargach, więc lecimy teraz prawdopodobnie do najciekawszego momentu w naszym Overwatchu, czyli przegląd memów. Mamy tutaj zakładkę memy w naszej... <clears throat> Czekajcie. Mamy zakładkę memy na naszym Discordziku, więc przeglądamy, zobaczmy, co tutaj na nas czeka. Pierwszy mem od Maciekko. Niektórzy wierzą, że właśnie w ten sposób nastąpi koniec świata. Mem ma pewnie z 10 tysięcy lat, a dodatkowo nie jest śmieszny. I jeszcze jest źle zrobiony, w ogóle to jest screen po prostu. Wypadasz. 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 Usuwanko wiadomości. Usuwanko. Nie mamy aż takiego rygoru, na razie przynajmniej. Jak będzie dużo takich złych, to powiedzmy. Ten mem również jest stary jak świat. Minigun, shotgun, cugan. A! Myślałem, że to Y to jest jako no takie przekleństwo rosyjskie. Nieważne, nieważne. Cygan. No nawet zabawne, nawet zabawne. O, proszę bardzo, jakiś memik słabo wykonany z Manojkiem. Ja po przesłuchaniu przejmujemy YouTube. Okej, może być. Nie ma za dużo takich memików z nami, więc zapraszam do robienia, bo za najlepsze, za takie, które będą miały najwięcej reakcji, no to kurde, nagroda się będzie należała. Na pewno coś jeszcze wymyślimy, więc róbcie memy, bardzo śmieszne memy grupa. Na pewno będą bardzo śmieszne. Instalowanie cheatów do gry single player, instalowanie cheatów do gry multiplayer, instalowanie cheatów do gry przeglądarkowej.
<sighs> Skoro bankomat wydaje banknoty, to czy alkomat nie powinien wydać alkoholu? Dla niewiedzących kto to jest, bo możecie już nie wiedzieć, jesteście młodzi najpewniej. To jest Aleksander Kwaśniewski, nasz były prezydent, który był znany między innymi, poza tym, że był prezydentem, to był znany też z tego, że w trakcie swojej prezydentury lubiał się <coughs> napić. Kiedy ktoś słysząc, że jesteś fanem Deadpoola, zaczyna się wyliczać sposoby, na jakie jego ulubiona postać by go pokonała. Słabe. Właśnie, przecież... Co? To nie ma sensu. Deadpool jest niezniszczalny, bo jest nieśmiertelny. Zawsze się... On jest nieśmiertelny. Gdy idziesz do szkoły, go to school. In the classroom, after school. Po szkole. Czemu to jest przetłumaczone i to jeszcze jest tak, że go to school najpierw na początku jest na dole, potem jest na górze angielski, a potem znowu jest na górze i co to jest? Co? To rozumiem, że to jest z tego. Z Brawl Stars pewnie coś, co nie? Czy albo z Clash Royale, jakoś tak to się nazywa. Usuwam. Słaby mem. Słaby mem. To jest z panem naszym prezydentem? Nie, to nie jest prezydent. Jezus Maria, myślałem, że to jest prezydent nasz. Czemu to miałby być nasz prezydent? Dobra, nieważne. Twój kolega, gdy ty dropniesz złotego shotguna, a on pistolet. Masz wpierdol. Sąsiad mi mówił, że ganiasz ludzi na rowerze. No coś ty, przecież ja nawet nie mam roweru. O. O, tu ma dużo, widzę, reakcji. Serduszko i tak. Brak snu, lęki, depresja, szkoła. <laughs> No rzeczywiście zabawne, też dam serduszko. Fajne, fajne. A co tu się dzieje znowu? Co to jest? Co to jest? A, tu coś była jakaś akcja. Dobra, ale to trzeba pousuwać te wiadomości, bo to tak nie może być. Dobra, resztę zrobią moderatorzy. <laughs> O, co to jest? SG to chyba nie jest zbyt odpowiednie, takie zbyt odpowiednie. O, to zobaczmy, co to jest. I chyba się pisze przez CH. Przed chwilą cię zabiliśmy. Lol. No i? Pieprzony cheater, to mój stary. Zbyt dużo przekleństw, zbyt dużo przekleństw. Jakby to było zrobione w jakiejś innej stylistyce, w sensie, że inaczej by się to... No inaczej po prostu. Może być ten szablon, ale inaczej, to byłoby fajne, ale jest jakoś tak zrobione, że nie przemawia, nie przemawia. Dobra, tych to nawet nie czytam, to jest coś słabego na 100%. W ogóle co? Nie, ja go wywalam tego gościa, bo już mnie zdenerwował. Sam wiesz za co. Hajs z komunii, klątwa znikania. No, zabawne, zabawne, zabawne. O nie, najgorzej na świecie. To jest śmieszny memik, śmieszny. No, jeden z lepszych, który dzisiaj zobaczyłem. Serduszko, serduszko. Dyrektor. Kiedy nauczycielka z ostatniej lekcji zachorowała, dyrektorka wypuścić uczniów wcześniej do domu, dyrektorka zastępstwo. No, tak bywa czasami, tak bywa. Mamy jakieś filmiki, proszę bardzo. Mam nadzieję, że... Dobra.
Zjedz troszkę buraczków. Patrz, jak zjadł z apetytem.
Już pół słoika opierdol.
A ja chcę dokładkę.
Przepraszam.
Żeby nasz Jakuś miał taki apetyt.
To daj mu apetizer. Odkąd daję go Wojtkowi, wsuwa, aż mu się uszy trzęsą.
Nie.
Apetizer.
Tak, syrop dla dzieci. Apetizer zawiera wyciągi z ziół wspomagające apetyt. Zobacz, jak mu wszystko smakuje.
Mamy rozwiązanie.
By niejadek zjadł obiadek.
Nie. <laughs> Tak. To śmieszne też daję serduszko. Następny filmik poproszę.
Tablete. Oye, tú, agáchate, agáchate un momento, tío, que es que te vas a dar. Sí, que hay una columna ahí, te das. Ten cuidado, ¿eh?
<laughs> Jaki śmieszny język w ogóle. <laughs> Ja nigdy na to nie wpadłem, żeby tak zrobić z kolegą. W sumie nigdy chyba nie jechałem tak z kolegą na wózku, więc... Dobra. Jakiś kolejny filmik.
R2-D2.
R2-D2.
<laughs> Dobre, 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 dobre. Szanuję. Chory Piotr i kamień patologiczny. Mam chorą córkę, proszę mi pomóc, albo szkód będzie więcej. Też śmieszne nawet. Hotu gnoju. Jeśli przyjdziesz, zobaczysz klauna, a wiecie, że jak teraz kliknę, to widzę swoje odbicie, ale w sumie u siebie nie widzę, bo mam matowe, ale na telefonie pewnie widać. O, i mamy kolejne filmy, sprawdźmy więc. O nie, o nie, o nie, o nie, też pobieram. Śmieszne niektóre. O nie, o nie, dobra, tego nie mogę pokazywać. Może to usunę. To już było, czyli tamto było, czyli to usunę. Usuń wiadomość. Cyk. Pasiony urzędas podczas uroczystego otwarcia siłowni plenerowej. Sport to zdrowie. To jest coś w tym, jest coś w tym prawdziwego. Jako dziecko byłem niezłym twardzielem. Paliłem papierosy, paliłem cygara, brałem kokainę, łykałem tabletki, strzelałem do ludzi. Branie takich rzeczy to nie oznacza, że jesteś twardzielem, po pierwsze. Po drugie, prawda, brało się takie rzeczy. Po trzecie, nieśmieszne. Śmigło. Mem nie ma na celu nikogo obrażać, jest stworzony w celach humorystycznych. W memie bierze udział ja, Śmigło, i moi nieprzyjaciele, Kulesz i Oskar.
Kulesz i Oskar to są też administratorzy na tym serwerze. Śmigło miał z nimi małe zatargi na Discordzie. Społeczeństwo Discorda wie, o co chodzi. Jeśli jeszcze w nim nie jesteś, no to czas dołączyć i na pewno się dowiesz i na pewno będą jeszcze parę fajnych różnych rzeczy się będzie działo w naszej historii. Zrobiłem go w programie Paint, inaczej mi się nie chciało, może coś jeszcze zrobię, ale to w innym programie. Edit, czas pracy 3 minuty. W Paincie się robi bardzo śmieszne często memy, więc sprawdźmy, co tutaj dla nas szykuje. Śmigło siedzi na kanale i używa mojego bota muzycznego, to za frajer. Śmigło przesadza. A, to jest emotka. <laughs> Jest emotka awatar Kulesza. Nie będę naprawiał bota, bo Śmigło tak chce. Śmigło mnie wkurza. To jest Oskar. Panowie, nie jesteście sobą, kiedy jesteście głodni. Zjedzcie Snickersa. To jest Śmigło. Kulesz, Oskar. Lepiej? Nie? Nie? <laughs> Pan. <laughs> Dobre, dobre, dobre. Kto tutaj polajkował? Śmigło polajkował. Okej. <laughs> Pokażę to Oskarowi i Śmigle. Powinni się ucieszyć. Znowu ten film! Usuwam go. Znowu. <laughs> Zły jest, tak nie wolno takich filmów wrzucać. Myślę, że resztę memików zostawię wam do przeglądnięcia. Są oczywiście na kanale memy. A na dzisiaj koniec dzisiejszego odcinka, bo już jest późno, za chwilę muszę coś jeszcze parę różnych innych rzeczy zrobić. Mam nadzieję, że taka forma, która na pewno się zmieni troszeczkę, żeby była bardziej dynamiczna, żeby była bardziej ciekawa dla was do oglądania, że wam odpowiada, troszeczkę się właśnie zmieni, więc na pewno piszcie swoje porady w komentarzach, ja na pewno je przeczytam, jeżeli są konstruktywne opinie, krytyki, to wezmę je do siebie, do swojego serca. Aha, jeżeli ty już dołączyłeś na nasz serwer Discord, do którego link macie w opisie pod tym filmem, no to napisz w komentarzu, że to zrobiłeś. Na pewno dam ci serduszko, przypnę ci serduszko i pojawisz się na początku następnego odcinka jako osoba, która dołączyła na serwer po tym, jak ja was właśnie poprosiłem. Możecie oczywiście zasubskrybować ten kanał, dać łapkę w górę, w dół też możecie, no i wpadać na mój Instagram, który właśnie teraz wyświetla tutaj gdzieś obok mnie albo na tym palcu nawet. Wow, wow, robię tak jak Freeze, wow, wow. <laughs> Dzięki za oglądanie i cześć!